Słuchajcie, potrzebuję waszej pomocy. Jest zbiórka pewna na pomoc temu panowi, aby mógł odzyskać zdolność do chodzenia, albo przynajmniej na rehabilitację, czyli pomogę, no tak, na rehabilitację. Jest bardzo dużo uzbierane, jest 55%. Też ja dorzuciłem swoje 5 groszy, a tak naprawdę 8 zł, z czego 2 zł zabrała sama zrzutka. I chyba tego maila mogę pokazać. Tak, tutaj jest jeden mail, drugi jakoś się nie pokazuje. Dlatego ja, aby udowodnić, że ja nie udostępniam tylko, a też coś wpłacam, to zobaczcie. Wydatki, płatności, Blik, w internecie 2 razy po 4 dałem. Tutaj nie piszę, całe szczęście numer mojego konta, bo mógł w problemy wpaść. Ale tak, tutaj napisałem, to jest nieważne, no ale mówię. Wpłacajcie, pomagajmy, może kiedyś wam też może się coś takiego przytrafić, albo waszemu rodzicowi, a wtedy pomoc też będziecie na nią liczyć. I bądźmy ludźmi, tak? Dlatego udostępniajcie ten film albo samą zbiórkę, bo nie chodzi mi tutaj o rozgłosie. I co, trzymajcie się i cześć.